Cześć, witajcie, jestem Erek i to kolejny odcinek na tym kanale, a bardziej pierwszy z serii GTA 5 Szeryfi. Inspirowałem się trochę od Vanderka, nie powiem. Witam was w pierwszym odcinku, zapraszam do zostawienia subskrypcji, lajka oraz dołączenia do ekipy nagrywkowej F. Link w opisie, a teraz przejdźmy do oglądania. Która godzina? O cholera jasna! Spóźnię się do pracy. No widzowie, my idziemy do pracy naszą postacią teraz. Bo napisaliśmy CV do szeryfów, będziemy kadeciakiem. Wiadomo. I nawet auta jeszcze nie mamy, tak? Mieszkamy sobie, auta nie mamy. Musimy biec, a więc widzowie, widzimy się, jak już dobiegniemy na komendę. Jezu, ale trening. Dzień dobry. Ten co? Gdzie jest szefuncio? Tu jest, tu nie ma. O, halo szefie?
O, halo. A pierw zapukać trzeba.
Nie, bo ja się już spóźniłem prawie.
No prawie, widzę właśnie. No to dobra, no to przebieraj się i do roboty.
Ale tak już? No nie wiem gdzie co ja kadeciakiem jestem, tak?
No tak, ty chcesz wiedzieć, gdzie to jest, to prowadzić cię?
No.
No to tutaj idziesz.
Przepraszam sobie za mój głos, ale chory lekko jestem.
Tu na wprost jest przesłuchaniówka. Cyk. Dobra.
Dobra, co tam dalej jest?
No tutaj jest to my, no ten.
Biuro.
Tutaj są cele. Że nie, Boże, nie cele, tylko asortyment nasz. I tam jakieś te z, kurde, no z akcji.
No cele tutaj.
Tu cele są.
No gdzie jest szafka? Przebieralnia. Tutaj?
Tutaj.
Nie dość, że...
O, tutaj jest zbrojownia też jest.
Jezu. To nie są z akcji wszystko? Nie.
Tutaj są dragi, to są z akcji. W sensie narkotyki. No. Tyle było tych kradzieży, jak na razie.
Mhm, to ja idę się przebrać. No tu ciuchów nie ma nigdzie. Tu są ciuchy. W szafkach.
No, to tu się przebierz, ja za chwilę do ciebie.
Jaki jest mój numerek?
13. Nie, 20, 22.
Dobra. Dobra, widzowie. Przebieramy się.
Dobra, widzowie, przebrani jesteśmy. Na radio też już weszliśmy. Takie jak tam była karteczka.
Dobra, widzę, że przebrany.
Tak, tak.
No to dobra, no to chodź. Tutaj sobie wyjdziemy, możesz podziwiać wozy.
A to co to jest? To jest prywatne?
Nie, nie, nie. A wsiądź se i kliknij tu guziczek taki.
O kurczę.
A? No widzisz. No to dobra, to jest dzisiaj nasze autko do patrolu, jak na razie.
Kto kieruje?
A masz zdane prawo jazdy?
No nie mam.
No to ja kieruję.
Widzowie, nie mamy zdanego prawa jazdy. A to nie jest przypadkiem tak, że nie trzeba mieć prawa jazdy? Jakiegoś specjalnego? Mam prawo jazdy na normalne auto.
To na normalne.
Wystarczy, że normalne, trzeba mieć specjalne na uprzywilejowane.
Wystarczy w sumie normalne.
Dobra.
Dobra, no to za chwilę dam ci prowadzić tutaj. Wyjedziemy se.
Dobra, dobra. Nic się nie dzieje jak na razie, nie?
Tak, tak, na razie nic. Dobra.
Gdzie my jedziemy?
O kurde, nie, bo ja muszę iść się wyszczać.
Dobra.
Wsiądź se za kółko, za chwilę będziesz kierował.
Dobra. Ale tutaj dostaliśmy, mamy $100, taser i pałę. Sprawdźmy, jak działają światła w tych radiolkach. Fajne. Wysiądźmy sobie. Fajne te radiolki są. Już próbowałem pierwszy odcinek do tej serii nagrywać, tak szczerze. Już był wstawiony. Ale wszystko mamy teraz lepsze, tak. Więc no i to czekamy, aż on wróci z tego sikania. Dobra, widzowie, czekamy już na niego z 20 minut. Ile można... O! W końcu.
Kurde. Nie, jakiś facet się do mnie spruł, że mu sikam na posesję.
Co ty tam robiłeś? Aha. Do szeryfa?
No właśnie, kurde, mandacik zero.
Masz 4 gwiazdki na... Masz 4 gwiazdki na... Kapturze...
O kurde, dobra, dostałem wezwanie na monitorku. Na kodzie drugim mamy się udać... A nie, nawet nie na kodzie. Do źle zaparkowanego auta.
Na kodzie pierwszym.
Tak.
Dobra. Gdzie to? Zaznacz mi.
Dokładnej lokalizacji nie mam, ale będę cię kierował. Tu, w lewo, tu prawo. I tutaj następna w lewo.
Czekaj, bo czerwone.
Dobra, już jedź, jedziemy jakby alarmowo.
No.
Tutaj na lewo. I prosto.
To dziwne, że on nam dał jeździć w ogóle, ale w sumie to jest szeryf to. On może wszystko na tej komendzie.
No i cały czas prosto, cały czas prosto.
To ten?
Nie, cały czas prosto.
No ten też idę za...
A tu też jakieś, no.
No to to?
O, no. O kurde, jak on stanął.
Nie, idziemy tutaj, tu zaparkuję.
Kurde.
Jezu, włączyłem przypadkowo.
Piski. O.
Nie no, nikogo nie ma, to co będziemy z tym robić, no?
A jest tu coś?
Nie ma. Puściutko.
No dobra.
Tylko przestawić je trzeba i mandacik.
To mandacik.
To ja wypiszę, bo ja chcę.
Dobra. No proszę jechać, proszę pana.
Za co to będzie mandacik?
Za złe parkowanie.
Dobra.
O.
Ile to będzie mandaciku?
No co, no proszę pana.
Dobra, 100 dolarów.
No co tutaj się staje?
Dobra, przyczepiam się.
Czemu tutaj pan staje?
Dobra, i to nasze pierwsze wezwanie mamy.
Może pan wyraźniej mówić, bo pana...
Dokładnie.
Tak cichutko pan mówi. O. No ale no... No to tam jest parking, proszę pana, koło banku.
Nawet tu jest parking, proszę pana, nawet tam przed nami jest parking. No tam nawet jest parking, proszę pana.
Dobrze, proszę pana, no z dniem dzisiejszym dostaje pan mandat, proszę odjechać i go zapłacić.
100 dolarów.
W przeciwnym razie proszę ten...
W przeciwnym razie sprawa do sądu.
No, do sądu będzie skierowany.
W razie to już mnie tu nie zobaczycie, nara.
Ale grzeczniej, proszę pana.
Grzecznie, dokładnie.
Bo my tak do pana nie mówimy. Gonimy go, czy co?
Pa, jak on jedzie.
Ty jako dobra, dawaj, zatrzymujemy go.
Prowadzimy 1080 za jakimś gratem.
On jest chyba pijany.
Zatrzymaj się! Blain County Sheriff Office!
Nie pituj go. Dobra. Pościg. Wybiegnę tam.
Wyciągam taser.
Ja do drugą stronę.
Dobra. Widzowie, już pierwszy pościg jakiś. Nie ruszaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się, poddaj się. Rzuć! Przestań! Nie trafiłem tasera. Taser, taser, taser. Nie ruszaj się, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Dobra. Wstawaj. O, wstawaj.
Wstawaj już.
Wstawaj. W tej chwili.
Wstawaj. Skuwaj go, skuwaj go, ja cię ubezpieczam.
Dobra, w dniu dzisiejszym jesteś aresztowany
No git jest ten szeryf nasz.
za jazdę po pijaku. Prawdopodobnie. Jeszcze cię nie oskarżam, dobra.
Może to zajeżdża jak debil.
Dobra, no to chodź. Chodź z nami, gagatku.
Idę, idę.
Tylko nadskuwa się trzeba, on jest pijany, to on jest żadnym zagrożeniem.
O! Wsiadaj na kierownicę, młody.
Nie jestem, a chcesz się przekonać?
A ty chcesz zera pałką oberwać? Siadaj do tyłu, mnie nie denerwuj.
Dokładnie.
Dobra.
Będzie zakluczał mu tam auto, żeby nie wysiadł sobie przypadkiem.
O!
Dobra, jedziemy na komendę, na cele, nie?
Tak. Do przesłuchaniówki?
Status 10.
Ale ja nic nie zrobiłem.
Bierzemy go.
To auto nawet nie było moje.
Jeszcze je ukradłeś?
No, dobra, za chwilę pogadamy.
Ciekawie.
Za chwilę pogadamy.
Co? O nie.
No, gadasz, że nie było twoje, czyli je ukradłeś jeszcze.
No przyznaję się do tego,
Tu na tył zajeść, nie?
No, no, no.
przyznaję się.
Za chwilę się będziesz przyznawał.
Przyznaję. Już się przyznałem.
Czekaj, tu sobie zaparkuję.
Dobra.
No, wyciągaj go, bo on nie ma klamek z tyłu, trzeba mu otworzyć.
Dobra.
Dobra, ale się zrobiło mgliście.
No.
Trochę pan mocno mi zacisnął te kajdanki, boli.
I bardzo dobrze, no kurde.
Dobra, już mogę schować plecak.
Było nie uciekać.
Boli.
Co tak dużo tych radiolek i tak mało szeryfów?
Dziękuję.
Dobra, odkuję pana, kurde, już jest pan zamknięty tutaj. A do przesłuchaniówki go.
Dziękuję.
Nie, no nie, przecież przesłucha go już ktoś inny.
Przyznałem się przecież.
Ja nie umiem przesłuchiwać, nie mam licencji, ja nie mam predyspozycji.
Dobra. No to na cele.
O, ale kosa.
No właśnie, kurde. Nie denerwuj mnie.
Pan mnie denerwuje.
Do tej. Tyłem do ściany. Co ty robisz, szeryfie?
Au. Ała. To ci oddam.
No.
Zaklucza go.
To będziesz miał jeszcze większy wyrok.
Dobra. Idziemy?
Dobra, no to chodź, ta, go zgarnął.
Co tak mgliście w tym pokoju z...
Ty nie bij w to, bo się skaleczysz.
Zamknij się.
Nie wiem, bo tu chyba jakiś dym z papierosków wleciał.
I dach nie wyjdzie przecież chyba. A, przecież to jest no smoke. It is forbidden to smoke in the premises.
Ale te epety tu jarają, te młodziaki.
O, racja. Ale się jaram, że pracę tu dostałem.
Dobra, chcesz jakąś kawkę?
Nie, nie lubię kawy. Gdzie ja idę? Przecież my wracamy na patrol, nie?
Tak, tak. O, chodź poznasz szeryfa, w sensie no.
O, kolejny.
Gdzie jesteś?
Nie widziałem go chyba na początku.
Halo.
O, tu jest on.
O.
O, witam, ja tu dostałem przydział z Liberty City.
Jak z Liberty City? Co?
Przecież ty już tu byłeś, ty już od dawna tu jesteś. Powiedz mu swoje imię.
Jack.
A ty?
No ja Lukas, nie pamiętasz?
Lukas. No, pamiętam, ale tak średnio.
Jesteś drogówką, tak?
Jaką drukówką? My jesteśmy normalnym patrol unit.
No widzę, że...
No, dobra, chodź. On jest taki mniej kumaty, no.
Dobra, nie, nic.
Ja jestem kadeciakiem przecież.
Aha.
Dobrze się sprawujesz jak na razie. Widać po tobie, że jesteś ogarnięty.
Ej, ja co mam robić?
No ty wsiadaj do kolejnego. Oj, przepraszam.
O.
Do radiowozu kolejnego wsiadaj i zadupiaj na patrol. Jak coś, to będziemy zgłaszać, jak wsparcia będziemy potrzebować.
Pochwalił nas ten cały komendant. Widzowie. Jedźmy. O Jezu, gdzie ja wjechałem? Ta komenda jest taka bogata, że stać na helikopter nas?
No. No, oczywiście. My tu dofinansowanie dostaliśmy od miasta takie, że...
Dziwne. No co tu? Tyle wozów?
No.
Tyle wozów to ja w życiu nie widziałem.
Który ci się najbardziej podoba?
A który największy? <laughs>
No dobra, to jedziemy. Może się później jakimś przejedziemy.
O Jezus Maria. O, ale fajna, ładna ta pogoda jest mega w tym Paletowej. Sobie w te rejony pojedźmy.
Dobra, stój. Tutaj przed nami jest wypadek, młody.
Dobra, już mi tu zaznaczyło.
No.
Ale
Wypadek jest, w drzewo uderzyło auto.
po trzeci, nie?
Tak, kod trzeci i nie musimy blokować, bo to podobno... O!
No to tutaj idziesz.
O kurde. Osoba nieprzytomna.
Poczekaj, wyjedźmy tu.
Dobra, zakładamy nitryle.
Ała! Ała! Ała!
Ja nie mam! Skąd ja mam tyle wziąć?
Już ci daję tutaj.
Dobra, to poczekaj, założę sobie.
Ała!
Masz. O kurde, dobra, co się panu stało?
Ała!
Słyszy mnie pan?
Ała!
Co on ma za buty?
Słyszy nas pan?
Ała! Ała! Słyszę!
Dobra, dobrze, co tutaj się stało?
Tak jak uczyli na szkole policyjnej.
Co pana boli? Zajmij się nim. Ja tutaj...
Dobra. Co panu jest?
Jechałem!
Co panu jest?
Jechałem i wpadłem w poślizg.
Może pan wstać?
Ja chyba złamałem nogi.
Dobrze, sprawdzę.
Kurde.
Wymacam tu, jak tutaj dotykam, to pana boli?
Idę po nożyczki.
Aaaa!
Dobra, dobra. Już masz w kamizelce nożyczki, szeryf!
No racja, dobra. Przecinam akumulator.
Przecinaj.
Dobra.
A gdzie straż? Straża by się przydała.
Za chwilę może przyjedzie. Dobra, co mu się dzieje? Co tam wykryłeś u niego?
No, jak tutaj cię dotykam, to cię boli?
Ała!
Nogi, nogi, nogi ma. Całe poniszczone. Złamanie otwarcie ma. Złamanie otwarte.
Jeszcze sprawdź mu brzuch, jakieś wątroba, śledziona.
A jak tu cię dotykam, to cię boli?
Chyba mi się szkło wbiło w brzuch. O!
O Jezu, tu go boli.
Dobra, idę po apteczkę.
Na wątrobie go boli. Idź po torbę medyczną.
Potok! Potok ma chyba!
Nie masz krwotoku, spokojnie, przeżyjesz, wszystko będzie dobrze.
Dobra, tutaj masz.
Nie.
Dobra, podaj mi.
No, dobra.
No ja nie chcę człowieka stracić na rękach.
Nie, nie, spokojnie, spokojnie, jest dobrze.
Dobra, czekaj, sprawdzam puls. Idę po torbę medyczną.
Jaki słaby? A dałem ci tu.
Słaby! Przecież dałeś mi apteczkę, nie torbę medyczną.
A. To ja mam dwubiegunowość.
Mam już torbę.
Stracił przytomność.
Cholera. Bierz torbę, przejmuj go. Ma puls?
Dobra. Ma. Dobra. Szkło nie jest głęboko wbite, więc chyba możemy wyciągnąć, bo tu draśnięcie jest dosłownie. Dobra, jest cyk, bandaż, odkażacz.
Dobra. Poczekaj, wyciągam mu szkło. Dobra, przytrzymaj, przytrzymaj.
Dobra, no. 3, 4, dobra.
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 Nie no, go trzeba na szpital, przecież gdzie karetka?
Nie ma właśnie wolnej karetki, mi mówią debile. Bierz go.
Dobra, bierz go.
Dobra, to ja go biorę.
Ty go weź, a ja ci otworzę już drzwi. Bierz go, bierz go.
Szybko, szybko, szybko. Dobra, tym się zajmie już holownik jakiś. Siadaj.
Dobra, dobra, alarmowo.
Z moim autem.
O. Spokojnie. Będzie wszystko dobrze z nim.
Auto do mechanika pójdzie. Ci ludzie są niepoważni.
Jest ubezpieczone? Jest ubezpieczony, proszę pana.
Nie wiem.
Oj, chyba się słabo poczuł. Pan. Dobra, ile jeszcze do tego szpitala? Tu prawo, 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 za nami.
Oni w lewo?
Nie, za nami, szybko, szybko, młody.
Racja, racja. Przepraszam.
Spokojnie, spokojnie. I tu na lewo. Dobra. Włazisz za mną?
Cholera. I wchodzę z tobą, wchodzę z tobą. Spadł ci!
O kurde. Już, już go biorę.
Cholera.
Szybko.
Jak ty mogłeś go znowu zrzucić? Szeryfie, ty jesteś niekompetentny. Ja to zgłoszę do komisji.
Co zrobisz?
Nie, zgłoszę do komisji to. Jesteś niekompetentny, szeryfie.
No to bierz go.
Dobra.
O, masz szczęście.
Gnoju. Gnoju spada.
O.
On chyba się nogami.
Niekompetentny, no właśnie.
On się nogami odpycha.
No tak, to jest jakieś, kurde, łapy olejem ma posmarowane.
No jakieś tiki nerwowe. No jakieś tiki nerwowe.
Dobra, czekaj, idziemy do...
Dobra, zostaw go tu na korytarzu, lekarze się zajmą.
Lekarz, chodź, masz pacjenta. No szybko. Zgłaszam.
My potrzebujemy lekarza, hol w szpitalu, a my odjeżdżamy.
Już idzie, dobra.
Dobra, cholipka, jedźmy. Ciekawe, czy go uratują, nie?
No, na pewno, bo tam...
No żadnych poważnych obrażeń nie było.
Dobra. Chcesz innym samochodem się kierować?
Nie wiem, czy ja umiem.
Radiowozem?
A co jak coś spieprzę?
Chodź, dobra.
Będę mieć problem, przecież będę miał, bo zwolnisz mnie.
Nie, nie zwolnię cię. No, biorę to na klatę.
Już widzowie, sztywny git jest ten szeryf nasz. A ja chcę helikopterem lecieć.
Nie, ale bez przesady, bez przesady. I tym Moonmarketem też nie jedziemy. Tam masz do wybrania samochody.
Dobra.
I tego kloca radzę ci nie wybierać, bo się ciężko im kieruje.
Tego olbrzymiego?
Tak.
To ja chcę tego Dodżyka.
Dobra.
Dobra, jedźmy. Ale fajny. To jest auto.
No.
Skąd wy macie pieniądze na takiego Dodge'a?
No, od miasta dostaliśmy w ciul.
To miasto takie bogate jest?
Tak. O.
Ty, no co za człowiek? Ty to widziałeś?
Kurde! Co on O kurde.
Blain County Sheriff!
Jak on się trzyma?
Megafon wyciągaj!
Blain County Sheriff Office, zjeść na pobocze!
Blaine... O cholera! To auto nie jest na taki teren!
Jednak mogliśmy wziąć jeepa.
Mogłem tego kloca wziąć! No chyba tak, poczekaj, zmienię sygnały. No co to jest za jakieś auto? Co to jest za...
Dobra, tu na prawo dawaj.
Ale on gdzieś tu wpadł, z tego co pamiętam. Nie ma go, to przecież nie zjadę już w teren tym Dodge'em.
Ach.
Bo go zniszczę. Gdzieś tutaj może jest. Nie no, zgubiliśmy go.
Ach.
Jedziemy zamienić na tego jeepa.
Weźcie mi tego. Poszukiwany jest... Jakie to było auto?
Banshee. Banshee, czarne Banshee.
Banshee.
O, ty jest, jest!
Czarne Banshee. O.
On jest jakiś naćpany albo nachlany.
Neguję, neguję.
Poczekaj, nie będę go pitować.
Blain County Sheriff Office. Zjeść na pobocze.
Możemy... Strzelaj do niego!
Dobra.
Że on sprawia takie zagrożenie w ruchu. Ty ucieka! Fire, fire!
Masz pozwolenie na strzał.
Jak ja mam... O, cholera, strzela do mnie, strzela do mnie!
Właśnie.
Fire, shoot fire, shoot fire! Ja nie mam broni przecież! Ja mam tylko taser, bo jestem kadetem.
Suspect down.
Już spiął.
I co tu robi Vagos?
Nie wiem, z miasta pewnie przyjechał. To jest jakiś jeszcze inny, to jest jakiś Chińczyk. Pa.
Gdzie jestem?
Jakiś sushi man.
Dobra. Potrzebny EMS na moją lokalizację.
Widzowie, co się dzieje? Co tu się dzieje? Co to jest za chora praca?
To tyle. Dobra. Chodź, wracamy.
No, to ja się na takie coś nie pisałem.
EMS już jedzie po niego.
W ogóle czekaj, ty nitryle zdejmijmy.
Jak najszybciej. No właśnie też jest.
No nadal nie mamy. To poczekaj, to ja zdejmę. Dobra, widzowie, zdejmujemy nitryle. Dobra. O Jezu, przepraszam, szefie.
Uch.
Skurcz.
Spokojnie, spokojnie.
Jezu, prawie mnie zabił.
Potrzebny mi tow truck na naszą lokalizację.
To truck EMS. To truck EMS na 1020. A nie mówiłem, że czarne Banshee? Nie, no z tego auta już nic nie będzie. Odepnij akumulator.
No. Dobra, odepnięto. Dobra.
Cześć, widzowie, jedziemy.
Sygnały wyłącz dźwiękowe.
No patrol kolejny. Nie, no już nic się nie dzieje, nie? Bo jakiś po prostu niefart, że takie coś się stało.
No.
Deszcz jeszcze zaczął padać.
<laughs>
No nie chce mi się na tym czerwonym czekać.
Widzę, że tutaj z ulicy.
Uprawnienia.
Dobra. Ale się rozpadało.
Dokładnie.
Dzisiaj w ogóle jakiś dzień taki.
Wadliwy.
Podobno przez następny tydzień ma być tak.
Pewnie nawet przez dłużej.
No.
Co to za strzały?
Kurde, strzały na komendzie. W schowku. Bierz.
Co mam w schowku?
Dobra, bierz ze schowka, młody.
Ale ja nie umiem z broni strzelać, ledwo co umiem z broni strzelać.
Trudno, chodź.
Ja ledwo co szkołę policyjną zakończyłem. <laughs> To broń nam dał, czemu kadetowi daje broń? Gdzie on jest? Gdzie napastnik? Widzisz go?
Ręce.
Poddaj się!
To jest jakiś psychol.
To jest to. <laughs>
BCSO! Poddaj się!
Podaj się.
Poddaj się! Suspect down, officer down, officer down!
Kurde.
Shots fired, shots fired, suspect down, officer down, officer down.
W kamizelkę chyba dostałem, młody. Dobra.
Ja też mam kamizelkę, ćwoki.
Czekaj. O kurde.
Czekaj, biorę adrenalinę.
Dobra.
Strzykam se.
Skąd ty masz adrenalinę?
No tu.
Aha, masz rację.
Mam strzykawki dobre, no. Dobra.
Podchodź do niego, podchodź do niego. Nic ci nie jest?
Nie, nie, nic się nie.
Boli cię tylko trochę. Tylko trochę. Nie masz żeber złamanych?
Nie, nie, nie.
No dostajesz żebra w kamizelkę.
Na szczęście nie.
Kasa!
Na szczęście nie.
Kasa!
Dobra, kto cię tu wysłał?
Przecież to jest Wagos. Nie, to nie jest Wagos, to jest jeszcze jakiś, to jest Chińczyk.
Kasa!
Kto cię wysłał, pytam się.
Jestem CJ!
Kto?
Ale kto cię wysłał?
Co? Jaki CJ?
Nikt mnie nie wysłał. Nikt mnie nie wysłał.
Że ja tą broń odłożę może.
Chciałem pieniądze. Chciałem pieniądze i tyle.
Bo ja nie mogę mieć przecież.
No.
Chciałem
Dobra, kolego.
Widzowie, odkładamy tą broń, ja mu...
pieniądze i tyle.
No widzowie, ten... <laughs> Naprawdę ten komendant jest na głowę jakiś walnięty, nie?
Że co?
Nic, nic.
A, no to dobra, dobra.
Coś się przesłyszało. Widzowie, broń kadetowi dał.
Dobra, no to chodź, chodź tu z nami. Dasz radę wstać, chodź, idziesz. Powoli, ale idziesz.
Jak ja mu... On jest jakiś długowieczny, ja mu w łeb strzeliłem.
Nie, on nie ma dziury w łbie, tylko w nodze.
Faktycznie. Mówiłem, że nie umiem strzelać.
O!
Idziesz tu szybko.
Wiesz, jak jestem dobry, strzeliłem w oficera.
Byś był dobry, gdybyś nie strzelił w kamizelkę.
O!
Dobra, idziemy.
Co to jest za napis? Co wy za tu psycholic uwięziliście? K4 uf Mangs were here. Co to jest na tych ścianach?
Chodź.
Co tu się działo?
Dobra, zamykam cela.
No ja już mam dość tej pracy.
No właśnie tu trafili tu właśnie tacy psycholekon.
Aha. Nic nie zabrał?
Nie, na szczęście nic. O, tu ta broń odłożyłeś.
No nic nie pozabierał. No odłożyłem ją, ale nie mogę mieć broni, przecież ciebie by też zwolnili. Gdyby się ktoś dowiedział.
Wiem, ale dałem ci tego.
Nie, może by cię nie zwolnili w sumie. To była radykalna sytuacja.
Moja komenda, moje zasady.
To była radykalna sytuacja, tak?
No. A co jakbyś nie miał broni, to byśmy obaj zginęli.
Dokładnie. Taserem bym go raczej nie strzelał.
No. Raczej nie. Dobra. Kurde, głodny jestem.
Chłopaki, tutaj!
Ten co tu?
O!
Ty ćwoku, gdzie ty, znaczy... <gasps> Kurde.
Ty, bo on leży! Oficer down. Co robią medycy w tym mieście walonym?
Doczołgałem.
Widzowie, co tu się dzieje?
Doczołgałem się tu jakoś.
Kurde. Ty, ja za niedługo przyjdę. Mam ważną sprawę do ogarnięcia. Wysłała mi MS-a.
No, odbiorze.
Jakoś tu doczołgałem.
Jeżeli boli cię, jak ci tu dotykam?
Wyślijcie mi MS-a na komendę.
Nie, zobacz, gdzie trzymam rękę, tu dostałem.
Co, dostałeś w rękę?
Nie, w serce.
Jak w serce, to już byś nie żył.
Trafiło obok i jeszcze kamizelka, stary.
Jaka kamizelka, jak ty do swojej kamizelki nie masz?
Pod tym mam, ukrytą.
Aha. No nic ci nie będzie, jak dostałeś w kamizelkę. Boli cię, jak dotykam?
O, dobra, o.
Boli cię, jak dotykam?
No wiem, co tutaj się stało?
Trochę.
No żeberka ma pewnie połamane, dostał w kamizelkę koło serca.
Dostał w kamizelkę.
To jest jakiś gej.
Dobrze. Co ty tam gdzie powiedziałeś? Złożę skargę do komendanta na ciebie.
Ratuj go, a nie.
Nie będziesz mnie operować, zostaw mnie.
A no dobra, to ja się zmywam.
Dobra, ty człowieku jesteś dziwny jakiś. Dziwny.
Tak?
Dziwny jakiś ten twój szeryf. Powiedział, że nie da się operować. I uciekł.
Oj, no to chyba se
Nie operować.
No dostał w kamizelkę pod sercem.
porozmawiam z nim.
No i przyszedł.
Oj, oj, oj. No to...
A ty co tutaj robisz? Człowieku.
Na recepcji stoję.
Dostałeś.
No i co?
Skąd wy tych ludzi tu bierzecie?
Nie wiem, ten przyszedł z jakiegoś, nie wiem skąd.
Ze wsi, ze wsi.
Widać.
Wyzywasz mnie?
Tak.
A masz problem do niego?
Widzowie, ten komendant nas lubi.
Mam, bo mnie wyzywa.
Z sztywnym gitem.
Wyzywa mnie. Będziemy się stykać.
Dobra, jedziemy na patrol dalszy. Dobra widzowie, ale to już koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do subskrypcji, lajka, dołączenia do ekipy nagrywkowej F. Link w opisie. A my widzimy się w następnym odcinku jeszcze w tym tygodniu. Elo!